Good morning! Dzisiaj przedstawię Ci English Breakfast, które jest idealne na wakacje, jeśli jesteś akurat właśnie z dużą ekipą i razem biesiadujecie. Oglądaj dalej. Są wakacje, a to okres, w którym spędzamy często czas na wyjazdach ze znajomymi. Pokażę Ci dzisiaj, jak przygotować takie solidne śniadanie właśnie dla dużej ekipy, z którą spędzasz właśnie wakacje albo czas wolny. Zaczynamy! Zaczynamy od pieczarek. Zobacz, ja pieczarki przepłukałem pod bieżącą wodą. No i teraz z pieczarkami są różne szkoły. Jak jest zamknięta blaszka, tak jak właśnie tutaj, to można je przepłukać pod bieżącą wodą. Natomiast jeśli nie masz tej blaszki, czyli pieczarki są już takie, można powiedzieć, bardziej dojrzałe, to po prostu się obiera. Wybór zostawiam Tobie. Ja dzisiaj smażę w całości, przepłukałem pieczarki tylko pod bieżącą wodą, także one już są gotowe do tego, żeby się smażyć. Pieczarki na patelni, ale pamiętaj, nie sól ich od razu, ponieważ puszczą wodę i nie zrumienią Ci się ładnie. E, ważna też sprawa jest taka, żeby nie mieszać często tych pieczarek, e, ponieważ będą wytracały temperaturę, e, no i się tak pięknie nie zrumienią. Fasolkę przerzucamy do rondelka. No i teraz właśnie o, pieczarki już się fajnie zrumieniły. Widzisz, z jednej strony możemy je przerzucić. O, piękny złoty kolor, właśnie o to chodziło. Pamiętaj, nie mieszaj za często, bo one puszczą wodę i nie będą takie śliczne. Pieczareczki gotowe, wyłączamy moc. Zabieramy się za kiełbaski. Je sobie po prostu delikatnie pod kątem nacinamy, tak żeby się ładniej ugrillowały, a tak naprawdę zrobiły w piekarniku, ale z opcją właśnie grilla, żeby się pięknie przyrumieniły. Na blaszce z pergaminem rozkładamy sobie plastry boczku. Ja mam dzisiaj taką roladkę, ale oczywiście możesz też użyć surowego boczku. Fajnie się skrupi. I zaraz Ci pokażę patent właśnie, jaki jest, żeby ten boczek wyszedł taki super chrupiący i żeby plastry były takie yy, sztywne. No i teraz patent polega na tym, że kładziemy sobie drugi pergamin. Cyk. No i przykładamy sobie dwie blaszki tak, żeby idealnie ten boczek właśnie był między nimi i żeby się dociskały, a chodzi w tym o to, żeby on był równiuteńki i wszędzie był taki super chrupiący. I wykładamy sobie kiełbaski. Ja mam dzisiaj frankfurterki, ale oczywiście możesz też użyć jakiejś polskiej kiełbasy, czy to podwawelskiej, czy to brodzkiej na przykład. Lepiej, żebyś wybrał te właśnie troszkę chudsze. Będzie zdrowiej dla Ciebie. No i tak przygotowane produkty wkładamy do pieca, dwieście stopni, termoobieg, albo na przykład opcja grilla. I też musi mieć tam z dwieście, z dwieście dwadzieścia.
Wkładamy to do piekarnika i zaraz zajmujemy się resztą rzeczy. Teraz zajmujemy się pomidorkami. Pomidorki lekko nakuwamy. Chodzi o to, żeby było o takie nacięcie, żeby woda z nich mogła sobie wyjść, bo później na talerzu, jak przekroisz takiego pomidorka, który nie jest nakuty, no to po prostu może strzelić i twój biały t-shirt szlag weźmie, no i wycieczka się, że tak powiem, opóźni. I polewamy sobie oliwą. Hop. No i solimy sobie pomidorki. No i odrobinę pieprzu. No i teraz wszystko musimy w tej oliwie i w tych przyprawach wymieszać. Oczywiście możesz też użyć pomidora na przykład malinowego, na którego jest sezon. Przekrajasz go tylko wtedy na pół i doprawiasz tak samo jak tutaj, ale żeby podkręcić, możesz też dodać na przykład odrobinę posiekanego czosnku, jeśli nie idziesz po śniadaniu na spotkanie biznesowe albo na randkę. Ale fajnie pasuje właśnie do tych pomidorków. Na patelnię odrobina masła. No i teraz będziemy sobie smażyć jajka sadzone. Dobra, masełko już jest pięknie rozgrzane. Wbijamy sobie pierwsze jajeczko. O, cyk. A żółtko się rozlało, no niestety czasami tak też bywa. No i teraz na gorącą blaszkę przerzucamy sobie pieczarki, tak żeby się tylko zagrzały, oraz pomidorki, które wcześniej mamy doprawione. I z powrotem ląduje to do pieca. Cyk. No i mamy około piętnaście minut w piekarniku. No i przekładamy sobie teraz po królewsku. Na początek lecą kiełbaski. Hops. Nawet możemy tak o, jedną na drugą, żeby ładnie było wydane. Pomidorki z tej strony kilka, tak żeby to pięknie wyglądało. I wykładamy sobie pieczareczki. Więc, a, ucieka. No i teraz uwaga, tada! Pysznie przyrumieniony, chrupiący boczek. Zobacz, właśnie o to nam chodziło, żeby te plasterki były takie, o, tutaj nawet jeszcze jest. Hyc. Idealny kształt, pięknie przyrumieniony. Wszędzie kładziemy sobie obok pieczarek. No i teraz, słyszysz? Chrupiący jest mega. Mm. I kolejne kawałeczki. Usmażone wcześniej jajka. Wykładamy, są jeszcze ciepłe, na drugi talerz. Fasolkę mamy podgrzaną. Fasolkę przekładamy sobie do miseczki, tak żeby każdy mógł sobie nałożyć. Stawiamy sobie obok boczku. No i odrobina bagietki. Bułeczka tutaj, bułeczka tutaj. No i odrobina szczypiorku.
Na jajka i na fasolkę. No i pyszne śniadanie dla całej ekipy gotowe. My zaraz tutaj właśnie z załogą będziemy je pałaszować, bo to jest nasz pierwszy przepis dzisiaj, więc idealnie się złożyło. Wam życzę cudownych wakacji, miło spędzonego czasu ze znajomymi. Subujcie, lajkujcie, piszcie w komentarzach, co jeszcze chcielibyście zobaczyć na tym kanale. Tymczasem do następnego przepisu. Cześć! Inny przepis na śniadanie. Kliknij obok.